Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sebulba i zapraszam na kolejny odcinek Zagrajmy w Crash Bandicoot. Dzisiaj sobie zaczniemy od drugiego bossa, który się nazywa Ripper Roo. Tak jak widzimy, jest to taki wariat, ale nie wiem, co to jest za zwierz, niestety. Na czym polega walka? Zaraz zobaczymy, chyba widzę. Skaczę po platformach, już widzę, że tych samych i musimy ten dynamit wysadzać. Żeby go trafiło to. Udało się. Po których teraz skaczesz, cwaniaczku? Trafi go, trafi go! Nie trafiło, jeszcze na mnie skoczył. Czemu ja nie zwróciłem uwagi, gdzie on skacze? Nie. Nie. Zły moment. <clears throat> Trzeba wszystko wyczaić mniej więcej, w jakim momencie on, w którym miejscu się będzie znajdował. Na przykład teraz myślę, że się nie uda. Okej, udało się. Może następny się od razu uda zrobić? No właśnie. I to tyle, po bossie. Później są już trochę bardziej wymagający, ale tu jest jeszcze pierwszych bossów to The Lost City. Oj, nie lubię tego poziomu, nie lubię go. O, znikła mi maska poprzednio. Tutaj można... Teoretycznie jest wyskocznia powrotna, no ale przecież skoro wiedziałem, jak się tam dostać, to wiem, jak się i stamtąd wydostać bez skoczni, więc w sumie to tak dla zmyłki jest chyba bardziej. O, tu znowu życia, ładnie. Bardzo ładnie. No wskakuj tam. Dobra, tylko jak na teraz tego... A, trzeba skakać na ich, dobra. Na te warany, czy jak, czy co to tam jest? Nietoperze.
Tu widzę zdjęcia też będą, ale tu chyba jest też i ten drugi koleś, co to było? Ciekawe, czy jak straciłem życie, to czy jest jeszcze szansa na wszystkie pudełka? Przekonamy się, bo tu to był dopiero początek, jeszcze żadnego checkpointu nie zebrałem, bo się pudełka resetują ogólnie. Więc te, które zebrałem wcześniej, przed checkpointem, zostają tam dalej, dlatego nie ma zebranych wszystkich pudełek. A w takiej sytuacji nie wiem. Dobra, jest następne życie. Ale coś zabrakło. Ej, tam jabłko zostało. Coś zabrakło dźwięku właśnie z tych nietoperzy. O, nie wiem, czy widzieliście, był wykrzyknik się pokazał, było ukryte pudełko, które aktywowało przejście jakieś dalej. Znaczy ukryte. O właśnie, odkrywało to pudełko. Bo tak to było niewidoczne, nie dało się tu nic zrobić z tym. Tak to przynajmniej będzie pierwsza maska. Bez tego nie dałoby się zrobić maska. Zdjęcie tego kolesia. Ok. Teraz trzeba odpowiednio skoczyć po życie. Udało się. Jest następne zdjęcie tej naszej lali. No, straciłem maski, no ale to dobrze, chociaż że nie życie. O, udało się. Bardzo fajnie. Oj. Tu też kolejny fajny motyw. Znaczy fajny motyw, no na zmianę się wysuwają, to trzeba sobie dobrze wyliczyć, kiedy skoczyć, jak skoczyć. Dobra. I jedziemy. Teraz, żeby nie spaść na ogień. Udało się. Tylko co mi to odkryło? Nie pamiętam. Szybko. Żeby nie za wcześnie, nie za późno. Bo te się jeszcze wolno tak przekręcają, więc była szansa, że mogłem na przykład za wcześnie skoczyć też.
Co ja zrobiłem? Ale to było słabe. Tu tak jest w tej grze, jak idzie dobrze, to idzie dobrze przez dłuższy czas, ale jak raz się już coś popsuje w jednym miejscu, to już potem po kolei zaczyna się takie pasmo nieszczęść. Pewnie znowu w tym samym miejscu będzie. Nie, dobra, udało się. Tym razem nie musiałem się od niego odbić, żeby coś tam zrobić, bo są też takie, że trzeba się odbić i właśnie pudełko jest na przykład. O, zobaczymy. Może się uda. Bonusowa runda od tego kolesia właśnie raz mi się udała, ale oczywiście to się nie nagrało. No i tyle. I powinienem się odbić od dynamitu, żeby mnie wybiło wyżej, ale nie wiem czemu nie udało się. Wciskałem ładnie skok. Tutaj teraz takie fajne, nie wiem jak to nazwać, huśtawki? Tak jakby, no. Z jednej strony stanę, to z drugiej się... Dobra. Chyba nie musiałem tam nigdzie skoczyć wyżej. Uff. Dobra, teraz trzeba tu uważać, żeby mnie to nie zrzuciło na dół. Udało się. Oj, wracaj się, wracaj się. Znowu nietoperze. Jeszcze powinien być jeden obrazek tej gościówy. Chyba tu będzie. No właśnie. I zobaczymy, co tutaj teraz ma nam do zaoferowania. Dobra. A mogę jeszcze kawałek się... <laughs> Po co ja to robiłem? Bym miał save'a. Ej. A dobrze, zdążyłem chociaż życia zgarnąć te, co były tam w pudełkach, więc to tyle dobrze chociaż. <laughs> No, jak się chciałem od niego odbić, to nie dało się, no. Zauważyłem też, że bonusowe rundy, które już zrobiłem, ja mam zaliczone, nie mam ich teraz... O! A. Odkrytych, znaczy odkrytych. Poziomy, w których zaliczyłem bonusowe rundy, nawet nie ma już zdjęć do zebrania, więc nie mogę ich powtórzyć sobie ani nic. Co w sumie jest logiczne, bo można by było sobie życia zbierać albo różne rzeczy, no życia głównie, bo tam jabłka się zbiera i życia, więc... Oj. Temple Ruins. O, ten poziom też miałem, nie działał mi tak jak powinien, bo w tej wersji poprzedniej, którą grałem. Jak dojdę do tego momentu, to wam pokażę, powiem, o co chodzi. To też fajny poziom, podoba mi się. A, pudełko wybiłem, dobra. Nic się nie stało. W kolejnych częściach chociaż już jest licznik, że wiemy, ile pudełek nam jeszcze zostało i ile jest do zdobycia ogólnie w poziomie, więc to też jest dużo łatwiejsze, jeśli chodzi o to. No, teraz odpowiedni moment, żeby wyskoczyć. Dobra. I tutaj, tutaj. Pajączek z góry. No i mamy następne życie. 20 życia, w sumie zaczynałem od 4, to całkiem dobrze mi idzie. O właśnie, tutaj, to jest ten moment. Nie wiem czemu w tej wersji, którą grałem, wchodziłem na tą platformę i ona się nie ruszała. A powinna tutaj właśnie tak ładnie przelecieć i przejście dalej, a ona stała w miejscu, nic się nie działo. Dobra, trzeba uważać na węża.
Aha, teraz tutaj. Trochę mi się przypomina fragmenty z tego filmu. Bardzo fajny film, też lubiłem, jak byłem młodszy. Z kim? Z Willem Smithem, Złote Dziecko. Tam jak musiał zdobyć ten sztylet, czy coś, to właśnie taką próbę miał. To podobnie wyglądało, ta świątynia. O, tutaj widzicie to jabłko z brzega? Zaraz wam coś pokażę. Haha. Ukryte przejście. No skacz. Dobra. Teraz trzeba uważać, bo one się tu zapadają. Trzeba w odpowiednich momentach skakać. Jest punkt kontrolny, jest pajączek znowu. Nie martw się, jest pajączek. Kiedyś był taki produkt też. Do tego. Do niegarbienia się. Dobra. O, znowu ładnie życie. Lubię takie miejsca. <laughs> Jeszcze jedno. Teraz trzeba uważać, bo tu jest koniec poziomu. A też zdarzyło mi się parę razy spaść tędy, no. Kto by pomyślał. O, perfekt! A bardzo fajnie. Nie spodziewałem się. No dobrze. Jeszcze sobie zapiszę, ale to by było na tyle w tym odcinku, myślę. Jeśli się podobało, to fajnie, bardzo dobrze. Staram się jak najlepiej robić to, co zacząłem robić. Myślę, że widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.